Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z optymalizacji na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się optymalizacją E A Sports F C dwadzieścia pięć, czyli nowej grze, która kiedyś nazywała się FIFA. Oglądajcie. Zanim przejdziemy do ręcznej optymalizacji, chciałbym poinformować Was o promocji, która trwa na moją aplikację do optymalizacji gier, ponieważ może Wam ona bardzo mocno pomóc z F P S-ami. Podczas zakupu wystarczy, że użyjecie kodu BOOST oraz kodu skull i możecie kupić tą aplikację za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć na miesiąc i możecie zwiększyć sobie F P S-y, korzystając właśnie ze Smooth Wizarda. Również w Smooth Wizardzie możecie wejść w zakładkę gry i możecie zoptymalizować automatycznie sobie E A Sports F C dwadzieścia pięć poprzez jedno kliknięcie. Nie musisz nic po prostu innego robić, tylko klikasz sobie raz i już jest gra zoptymalizowana, jesteśmy gotowi i możemy grać. Oczywiście pomijając takie rzeczy jak optymalizacja Pro czy optymalizacja zwykła, ponieważ tutaj ten U I musicie sobie sami przeklikać, zobaczyć co i jak, ale F P S-y naprawdę mega Wam podskoczą, jak tą aplikację sobie zakupicie. Trzy dni możecie testować za darmo, tak więc polecam, a my przechodzimy teraz do darmowej optymalizacji. Aby znaleźć link do darmowej optymalizacji, czyli tych plików konfiguracyjnych, możemy wejść sobie na mojego Discorda, link oczywiście w opisie, bądź bezpośrednio na stronę pliki kropka skullmedia kropka p l i tu jest takie coś jak optymalizacja E A Sports F C dwadzieścia pięć. Po pobraniu będziemy mieli zipa, którego należy wypakować. Wypakujemy go za pomocą funkcji wyodrębnij wszystkie, bądź też przez siedem zipa, czy też WinRara. Ja osobiście polecam siedem zipa sobie pobrać. No i po wypakowaniu wchodzimy sobie w folder, wchodzimy w priorytet, klikamy dwa razy na wysoki, tak, tak, ok. Jeżeli chodzi o priorytet, niektórym może powodować to różne błędy, więc testujcie sobie na wysokim, czy wszystko działa poprawnie i macie tych F P S-ów więcej, czy czasem gra, nie wiem, nie łapie jakichś crashów, bo różnie bywa z tymi Fifami i z tymi F C przede wszystkim. Coraz gorszej jakości mam wrażenie, że powodują kody i coraz gorzej to działa. W każdym razie przejdźmy sobie tutaj teraz do gdzie T X T i widzimy, musimy wejść do Local App Data E A Sports F C dwadzieścia pięć, więc odpalam sobie nową zakładkę, wpisuję u góry procent local app data procent. Tutaj znajdujemy sobie E A Sports F C dwadzieścia pięć. Teraz sobie to przeciągnę na prawą stronę, to na lewą. No i mamy teraz tutaj te trzy pliczki, które musimy skopiować i wkleić do prawej strony. Zamień pliki w miejscu docelowym. Wrzuciłem Wam też tutaj z-, zdjęcie od widza z Discorda, co poleca ustawić, e, tutaj jeden z użytkowników, jeżeli chodzi o, e, FIFA, czy też to F C dwadzieścia pięć, aby po prostu wszystko działało lepiej, przyjrzyjcie się temu sami. I chodzi tutaj o ustawienia rozgrywki, modyfikator czasu reakcji na wyłączony i pod pretekstem, że gameplay no po prostu nie będzie biegał po błocie ten zawodnik, którym gramy. Teraz, jeżeli macie różne problemy związane z E A Sports F C dwadzieścia pięć, to w opisie załączę Wam, czy też w przypiętym komentarzu załączę Wam film do fixów. Tam jest pokazane to dla FIFA dwadzieścia trzy, ale dla FIFA dwadzieścia pięć również może to działać. W przypadku, kiedy gra nie chce się Wam uruchomić i macie komunikat w stylu, e, że spróbuj ponownie później, w sumie bez żadnego błędu, to wystarczy uruchomić ponownie komputer, przynajmniej w moim przypadku i FIFA, czy też to F C dwadzieścia pięć normalnie się włącza.
Więc restart komputera i wtedy na spokojnie możemy sobie tą FIFA odpalić. My sobie teraz też to E A Sports odpalimy, po to abyście zobaczyli, jak to chodzi na optymalizacji, jak to wygląda. No i w tym odcinku będzie to na tyle, tak więc sprawdzamy sobie, jak to wygląda. Jak widzimy, gierka się uruchomiła poprawnie, tak więc możemy sobie w tym momencie odpalić jakiś mecz treningowy, po to abyście zobaczyli, jak to się zachowuje, jak to działa. Tutaj Simonik użyczył mi konta, żebym mógł w ogóle tą optymalizację zrobić, sprawdzić i przygotować. Tak więc jeszcze raz dziękuję za użyczenie konta. No i odpalamy. To tu zagra FIFA bez kontrolera, no przecież bez kontrolera się nie da. Dobra, lecimy z tym meczykiem. Trzeba zobaczyć, może uda mi się tutaj jakoś rozegrać ten mecz nawet. Faul! Faul, faul, faul.
Tak jest! Jedenastka, proszę Państwa.
Jedenastka.
Zasłużyli po remisie.
<laughs> Ej, ciekawe, ciekawe, nie? A ja bronię to! O kurde.
Może strzelić pierwszą bramkę dla drużyny. Tak jest!
No i dupa. No i dupa.
Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce.
Widać, że długo FIFA nie grałem i sobie wziąłem, kurde, dwa, dwie mocne drużyny, nie? Ale jaja.
Piłka pod nogami Carvajala. Spalony.
Palony.
Zły moment podania.
No i co, to, co, to, co, co, co?
Rywale zmusili go do błędu. Piłka poza boiskiem. Dani Carvajal. I Aurelien Tchouaméni. Fede Valverde.
Dobra, nie gram w tą grę, nie umiem grać w FIFA. No dobra, w każdym razie F P S-y widzieliście. Więc zostawcie łapkę w górę, komentarz pod spodem, subskrypcję z dzwonkiem. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć, cześć.